Oj, dawno na kanale nie było materiału o konsolach, dlatego dzisiaj z grubej rury Sega Mega Drive. Brakowało mi materiałów o konsolach. Aczkolwiek z Segą nie miałem wielkiej styczności w dzieciństwie i pamiętam, że Sonika darzyłem ogromną sympatią, ale z tą konsolą, jeśli chodzi o moją przygodę, to by było na tyle. Tak więc cofniemy się dzisiaj do czasów panowania konsol czwartej generacji i przypomnimy sobie konsolę Sega Mega Drive. A jest co wspominać. Żeby rozpocząć tą historię, cofnijmy się do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego. Wtedy też pewna wschodząca firma postanowiła zdetronizować ówczesnego lidera rynku Nintendo i pokonać ich flagową konsolę, jaką był N E S. Zapragnęli oni przejąć część rynku, oferując konsumentom konsolę szesnastobitową. Konsola była rewolucyjna, gry działały lepiej, płynniej, a co więcej wyglądały dużo ładniej niż na ośmiobitowym N E S-ie. Ale jak to bywa w tego typu historiach, początki nie były łatwe. Sega postanowiła zastąpić swój ówczesny sprzęt, czyli Sega Master Systems, i rzucić rękawice ówczesnemu gigantowi i mało tego, mieli ambitny plan, aby go pokonać. Tylko że Nintendo miało ugruntowaną pozycję na rynku. Byli na fali, wydając choćby N E S-a. Do tego posiadając swoją rozpoznawalną maskotkę, jaką był poczciwy hydraulik z wąsem, mowa oczywiście o Mario. Ambitny plan okazał się trudniejszy niż przypuszczano. Nintendo miało mocną pozycję, dysponowało rozpoznawalnymi tytułami, także zdawało się w pewnym momencie, że gigant jest nie do ruszenia. A pierwszy rok od premiery Mega Drive'a to niespełna pół miliona sprzedanych konsol. Wynik raczej słaby. Żeby zobrazować, jaką w tym czasie miało pozycję Nintendo, należy przytoczyć premierę Sega Master Systems. W pierwsze cztery miesiące od premiery Sega sprzedała nieco ponad sto tysięcy konsol, a Nintendo w tym czasie potrafiło wygenerować sprzedaż na poziomie dwóch milionów konsol. To jest różnica, nie? Znajdując się w takiej sytuacji, prawdopodobnie nie jedna firma po prostu spakowałaby swoje manatki i zamknęła cały interes, albo w najlepszym przypadku anulowała swój projekt. Na szczęście włodarze firmy Sega nie dali za wygraną i postanowili dalej iść w zaparte, stawiając przede wszystkim na intensywny oraz agresywny marketing. W tamtym czasie Sega nie posiadała licencji na rozpoznawalne tytuły, a gigant, jakim było Nintendo, posiadało przeszło dziewięćdziesiąt procent rynku konsol. Sprzedaż Segi powoli zaczęła się rozkręcać, a za marketing odpowiedzialny był Michael Katz. Postawił on na znane nazwiska sportowe i na efekty nie musieliśmy długo czekać.
Zaskarbienie sobie gwiazd amerykańskiego sportu znacząco poprawiło sprzedaż, a gracze coraz chętniej sięgali po nowość, jaką był Genesis. Michael długo nie cieszył się swoim triumfem. Zastąpiono go po niespełna dwóch latach służby Sedze. Jednak jego następca również nie miał zamiaru odpuścić i także kładziono nacisk na intensywną kampanię, mającą przede wszystkim na celu zaskarbić sobie sympatię europejskich oraz amerykańskich graczy. Końcówka lat osiemdziesiątych nie była łatwa dla Genesisa. Gracze wyczekiwali na nowy system Nintendo, jakim był S N E S. Dopiero po premierze S N E S-a tak naprawdę ugruntowała się pozycja Segi. Gracze zaczęli chętniej sięgać po tą konsolę, a już w dziewięćdziesiątym drugim roku Sega kontrolowała połowę rynku konsol. Czasy Mega Drive'a, znanego również jako Genesis, to narodziny nowego bohatera gier. Zadziorny i piekielnie szybki lis zaskarbił sobie serca wielu graczy, a premiera pierwszej gry z jego udziałem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku sprawiła, że o Sedze zaczęto głośno mówić. Mowa oczywiście o serii Sonic. Kolejną dobrą decyzją Segi było skierowanie się w stronę dorosłego gracza. Włodarze dostrzegli, że jednak nie tylko dzieci grają na konsolach, a do tego dorośli właśnie dysponują pieniędzmi na konsole. Dlatego wydano szereg gier przeznaczonych stricte dla dorosłego gracza, w tym choćby nieocenzurowanego Mortal Kombat dwa. Sega gnała przed siebie, nawet premiera Super Nintendo nie zatrzymała konsoli, nabierając wiatr w żagle, a dyrekcja, czując się coraz pewniej, zaczęła podejmować dziwne kroki, wprowadzając wszelakiego rodzaju akcesoria, które nie zaskarbiły sobie wielu fanów. W rezultacie dokładane moduły do konsoli były zwykłym pudrowaniem trupa. Sprzęt szybko zaczął się starzeć, a przestarzała konsola musiała mierzyć się ze wschodzącą gwiazdą Sony, jaką było PlayStation. Żeby dorównać im kroku, włodarze Segi co rusz wymyślali nowe nakładki. Ale tak naprawdę żadna nie osiągnęła większego sukcesu. Ostatnia, jaką było trzydzieści dwa X, było to zwykłe pudrowanie trupa. Obietnice, które miała nieść ze sobą nakładka, nie zostały spełnione i ostatecznie była gwoździem do trumny dla tej konsoli. Również S N E S zaczął pokazywać pazur, a gry na tą konsolę oferowały fenomenalną grafikę, ale co tu dużo mówić, sam zakochałem się w tej konsoli i kiedy moi koledzy wzdychali do szarego pudełka od Sony, a ja w tym czasie z maślanymi oczami spoglądałem na Super Nintendo. I nawet nie wiecie, jak pokochałem tą konsolę, kiedy pierwszy raz dane mi było zagrać w moją ulubioną serię, jaką było Donkey Kong Country. A dwójka skradła absolutnie moje serce. I powiem wam szczerze, że do tej pory zastanawiam się, jak w tamtym czasie byłem z taką łatwością w stanie ukończyć Donkey Kong Country dwa.
Obecnie każde moje podejście do tego tytułu kończy się absolutnym fiaskiem. Nie wiem, jak to jest możliwe. Finalnie Sega Genesis to trzydzieści milionów sprzedanych sztuk. Inne źródła podają, że jest to ponad czterdzieści milionów sprzedanych konsol. Obiektywnie patrząc, Sega przegrała walkę z Nintendo. Ale z drugiej strony Sega sprawiła, że dyrekcja Nintendo musiała poczuć zimne dreszcze na plecach. Ponieważ co jak co namieszali oni na rynku. Sega z impetem wbiła się w rynek i pokazała innym firmom, że jest tutaj miejsce nie tylko dla jednego giganta. Tak naprawdę udowodnili, że segment gier to szerokie spektrum i tak naprawdę gracze lubią być ciągle zaskakiwani i lubią nowości. I przede wszystkim pokazali, że gracze to nie tylko dzieci, to również dorośli ludzie, którzy lubią też zasiąść przed telewizorem i sobie na spokojnie pograć. A miłośników tego typu rozrywki było coraz więcej. Kto wie, czy to właśnie Sega nie zainspirowała innych, aby wkroczyli na rynek. Być może gdyby nie oni, Sony nie odważyłoby się na wypuszczenie PlayStation i być może branża gier nie wyglądałaby tak, jak wygląda dzisiaj. W tym momencie miałem powiedzieć coś na temat bebechów Segi, ale przecież ta konsola to nie tylko moc obliczeniowa. Tak naprawdę tutaj chodziło o jej stylizację. Design konsoli był istnie z przyszłości. Tak naprawdę konsola swoją bryłą przypominała produkt, powiedzmy, z dwutysięcznego roku. Połyskujący plastik i ciemna kolorystyka sprawiała, że konsola naprawdę prezentowała się okazale. Konsola posiadała w pierwszych rewizjach oczywiście gniazdo dla monitora, co umożliwiało raczenie się grafiką konsoli w pełnej okazałości. Konsola ówcześnie, jak jej konkurencja, stosowała kartridże, co wydawało się na tamten czas najlepszym rozwiązaniem, jeśli chodzi o nośnik danych. Konsola była niewątpliwie kolebką dla wielu wspaniałych gier. Sonic, Golden Axe, N B A Jam to wszystko ułamek tego, co mogliśmy na tej konsoli ograć. Sega Genesis to przeszło siedemset wydanych gier na konsolę, plus około dwieście pięćdziesiąt gier na akcesoria będące rozszerzeniem konsoli. Na dobrą sprawę wydanie Segi Mega Drive było przeniesieniem automatowej technologii w zacisze domowe. Gry przede wszystkim wyglądały fenomenalnie, były równie wymagające, a co najważniejsze i po trzecie, mogliśmy się nimi raczyć bez wychodzenia z domu. Tak oto w dużym skrócie kończy się wyboista i długa historia konsoli Sega Mega Drive. Konsolę podtrzymywano przy życiu do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego. Mimo że ominął mnie szał na ten sprzęt, to wielu graczy pokochało Segę. I w zachodniej części Europy, czy też w Brazylii piastuje zaszczyt bycia tą właśnie konsolą kultową. I w sumie nie dziwię się wcale, bo historia tego sprzętu to rasowy rodowód niczym Pegasusa w Polsce.
To wszystko na dziś, moi mili. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i przypadł Wam do gustu. Mam też do Was ogromne pytanie. Dajcie znać, jaka Waszym zdaniem konsola zasługuje na miano tej kultowej. Jestem ciekaw, czy czymś mnie zaskoczycie. Ponadto wbijajcie na Discorda, jest tam sporo fajnych osób i można na luzaku pogadać. Ja też tam się staram czasem udzielać. Link do Discorda macie w opisie tego filmu. Standardowo widzimy się punktualnie w przyszłą niedzielę o godzinie czternastej zero zero. Mam nadzieję też, że spotkamy się tam w takim samym gronie albo i liczniejszym. Tak więc do zobaczenia, moi mili. Trzymajcie się ciepło. Cześć!